Siema widzowie, dziś jesteśmy w drugim odcinku z Supermarket Simulator, a dziś poza odcinkiem kupiłem drugą sekcję, jak widzicie. Kupiłem trzy lodówki, dwie półki dokupiłem, bo były dwie, no i lampki kupiłem. I jeszcze co ja bym chciał wam pokazać, co zrobiłem, to kupiłem tutaj taki magazynek, jak widzicie. Póki co nic nie ma w nim, ale możliwe, że się pojawi. I kazałem klientom wykupić wszystko, co było i zostały tylko te serki, także dziś pouzupe- pouzupełniamy sobie towar. Także po prostu market, no i bierzemy po prostu wszystko po kolei. Wszystko po kolei bierzemy, no wiadomo. Okej, purchase. I kupujemy to wszystko. Muszą być wszystkie półeczki zapełnione. Szkoda, że można wziąć tylko dziesięć produktów, ale... Tea Black. Ja nie pamiętam, co ja tam kupiłem. To kupiłem na pewno, dobra. Także kupujemy to, to, to. Zrobimy taką półeczkę z nabiałem, piciem i tak dalej. Żeby było tak posegregowane trochę. Okej. Candy. I teraz to sobie kupimy. Jak widzicie, nie mam już kasjera, bo wziąłem parę kredytów, ale już spłaciłem. Patrzcie, ile przesyłek tutaj jest. Dobra, tu jest kawa. Także kawa może być gdzieś tutaj, niech będzie. Albo dobra, nie tutaj, tutaj. Tutaj będzie kawa. Dobra, teraz tu jest kola. Także kola będzie w ostatniej tutaj szafce. Dobra, także pójdziemy sobie tutaj i wszystko, co mam, to tutaj dam. Dobra. Okej. Także idziemy po pudełko teraz. Tutaj wyrzucić. Okej. Okej, dobra, idziemy tutaj. Dobra, soczki.
Dobra, bierzemy. Dobra, już powróciłem. Biorę teraz czokopiki jakieś. Czokopiki będą tutaj. I zaraz będą jeszcze obok inne płatki. O, idzie klientka. Szkoda, że nie do nas, bo mamy... Sklep zamknięty teraz jest. Także tutaj wkładamy sobie... Co wkładamy? Oj, chyba nie tak to miało wyglądać. Dobra, niech będzie już tak. Będzie trochę inaczej poukładane, jak myślałam, że będzie, ale... O, teraz woda. Woda idzie również tutaj. Chyba. Czy nie? Dobra, woda będzie tutaj. Czy nie? Są soki. Tu będzie ta soda. Kola. Nie, dobra, niech będzie tutaj. Dobra, y, bierzemy teraz mleko. Mleko będzie tutaj. Może w następnym odcinku zrobimy jakąś wielką promocję, żeby kupili dużo produktów. O, mamy tutaj zap sodę. Soda będzie na dole. Będę musiał jeszcze jedno takie dokupić. I to zaraz zrobię. Dobra, kupię tą sodę jeszcze. Market soda. Dobrze, że nie kosztuje jakoś strasznie dużo, więc mogę kupić na spokojnie. Dobra, kupię co, to sobie wezmę. Cukier będzie... Nie wiem, gdzie może być cukier. No dobra, niech będzie tutaj. Pod płatkami. Cukierku damy. Okej. Jajka będą gdzieś tutaj, myślę. Tutaj jajka będą. Dobra, w sumie poczekajcie, widzowie, mogę przecież... Muszę kupić y, jeszcze jedno jajka wezmę, czyli egg. Jedno. Oj, czy ja kupię jeszcze cheese? Kupię, kupię. Pa, idealnie mi starczy. No nie, no naprawdę. Dobra, to po prostu kupię tak. No i git. Ale zobaczmy teraz, czy egg. No i już nie mogę, dobra. Także pozostanie sobie tutaj w koszyku. Będziemy uzupełniać towar dzisiaj. Makaron będzie... Hmm, gdzieś tutaj myślę. Elo pasta. Turko cola będzie tutaj. I tutaj. Jeszcze ceny się dzisiaj poustawia. Dobra, y, tutaj jest olej. Olej możemy dać gdzieś tutaj, myślę.
Tutaj jest mleko. To mleko damy również tutaj. Dobra, jeszcze jedno mogę takie w sumie kupić. Płatki damy obok płatków. Tak, żeby trochę ładniej wyglądało. Dobra, i kupimy sobie, co ja miałam kupić? Mm, no właśnie, co ja miałam kupić? Nie pastę, o, mleko miałam kupić, także powinno mi starczyć. Starczy, starczy. Dobra, sześć dolarów mi zostało. Okej. Tutaj są ciasteczka jakieś. Także ciasteczka mogą być tutaj, myślę. Wyłożymy towaru dużo. Okej. Szkoda, że nie można wziąć więcej pudeł. Byłoby chyba lepiej trochę. Zleciało nam już cztery minuty, a jeszcze nie wyłożyliśmy całego sklepu. Ale to będzie... Myślę, że powinien być jakiś taki bardziej napełniony ten sklep. Ale nie wiem, czy będzie. Tu jest... Tu czekoladki są, także czekoladki będą tutaj. Okej. Czekoladki są. I jogurciki. Dołożymy tutaj. Mm-hmm. Dobra. Pytanie, czy mi starczy tych jogurtów? No prawie starczy. No prawie starczyło. Dobra, nie domawiam już, bo nie potrzeba. Na jogurty by mi pewnie starczyło, ale po co? Okej. Herbatki trochę tutaj damy również. Niech ben, niech, niech mają tej herbatki. O, mleko idzie tutaj do kolekcji. Okej, zamykamy pudło. Tu są ciastka jakieś. Nie, to jest... Nie wiem, co to jest właściwie, więc tutaj będzie. Na dole. Cena jest dwa czterdzieści za to, ale zaraz zobaczymy, jaka jest taka normalna cena, bo nie zawsze jest porobione wszystko. Dobra, ser będzie tutaj, myślę. Comte. To jest. To jest Comte. Yy, jakieś... Nie wiem, co to jest. Jakieś bubble, coś tam. Coś tam, jakaś guma chyba. Ale nie wiem. Wyrzucamy i bierzemy Elo Spaghetti. Dlatego dwa wziąłem. Nawet nie wiedziałem. Nie gadaj, że ja wziąłem po dwa tamto. Dobra, tu jest rice basmati chyba, czy coś takiego.
Tak, dobra, teraz wyrzucamy. Tu jest soda, także soda będzie, nie wiem, gdzie może być soda. Tutaj gdzieś będzie. Okej, jeszcze drugą sodę by można było zamówić, ale jeszcze nie mam kasy. Kredyt się najwyżej jakiś weźmie albo coś. Dobra, tutaj będzie masło orzechowe. Tak mi się wydaje, że to było masło orzechowe, ale nie jestem pewny. Czy tu jest... O, mam ser. Mam ser. Dobra, położymy tak ładniej, żeby było. O, i teraz. I teraz jest git. Tak, to jest... Dobra, bo ja chyba dwa razy to samo zamówiłem. Z tego, co widzę. Ale w sumie to dobrze. Dobra, zamykamy pudło. Bierzemy oliwa. Oliwa będzie obok oleju. pięć czterdzieści dolara to chyba centy, ale nie wiem. Już powróciłem. Biorę towar. Mąka będzie tutaj. Okej. Zamykamy pudło. Bierzemy to będzie tutaj. Okej. Tu jest ryż. Ryż będzie tutaj. Chlebek będzie. Niech będzie tutaj. Tu jest mąka. Mąka będzie tutaj. Dobra, wypełniłem chyba wszystko. Zobaczę, czy starczy mi na coś kasy jeszcze. Wydaje mi się, że nie starczy już na nic, ale możemy jeszcze zobaczyć. Dobra, już patrzymy. Market. Mam sześć dolarów. Starczy mi na mąkę. Na to już mi nie starczy. Dobra, w sumie już mi na nic nie starczy. Tylko na mąkę. No to cóż, biorę ten kredyt. Patrzcie, biorę kredyt. Ale wezmę taki mały, take loan. Dobra, i czego mi tu brakuje? Zobaczmy. Jajek na pewno. Market. Yy. Dobra, yy, kupię sobie to. To kupię. Flour.
To, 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 cheese. No i wodę. Okej, kupiłem. Idziemy teraz wyłożyć to wszystko. Tu co jest? Nie wiem, chyba to jest to? Nie, mąka to jest. Mąkę damy tutaj. Mleko dam. Hmm. Gdzie mogę mleko dać? Dobra, tutaj jeszcze. Okej. Teraz jajka. Powinny gdzieś tu jeszcze być. To jest herbata. Dobra, herbatę dam do magazynu. Zaraz półkę się jakąś kupi. Tu jest mleko. Dobra, mleko też do magazynu dam. Okej. Jajka dam do nabiału. Zaraz ceny się jakieś ustali. Tu jest kola. Dobra, kolę też dam tutaj. Okej, tu jest... Co tutaj jest? Soda. Sodę też dam tutaj. Co, może będzie otwarta, ale cóż. Dobra, to dam tutaj. Będzie pasować. Może trochę. Ser. Dam tutaj. I tu jest woda chyba. Tak, tu jest woda. Dobra, ile jeszcze tej wody mogę kupić? No, takie dwa myślę. Dwa powinny być ok. Dobra, tutaj bierzemy. A mogę tu furnitures? Mogę kupić? Nie mogę. Market Management. Mogę w sumie zatrudnić kasjera. Y, hiring, hire. Dobra, zatrudniłem kasjera. Mogę coś jeszcze stąd kupić? A, wodę chciałam. Water. Okej, także to. No i myślę, że... Dobra, jeszcze tyle. Dam. Okej. Idę po wodę. Dołożę dużo wody. Niech mają tej wody trochę.
Cała lodówka wody. Dosłownie cała. Piszcie, czy Wam się podobają takie odcinki. Jeżeli tak, zostawcie subskrypcję na moim kanale i lajka, bo wbijamy dwa tysiące subów do, nie wiem, no niech będzie do końca kwietnia. Dobra, dołożyłem towar. Także chyba tyle z tego odcinka będzie. To zapełnione. W sumie mogę jeszcze cukru kupić. Cukier, chleb, pastę. Okej. Mąkę mogę kupić. Mąka. Yy. Dobra, no i niech będzie jeszcze ta kawa. I tyle. Dobra, tutaj jest pasta, idzie tutaj. Kawa idzie tutaj. Mąka. Zapełnię wszystkie półki, które tu mam. Może się uda. Suzu, cukier jakiś. Okej. Bread, czyli chleb. I jeszcze herbata. Miałem tu gdzieś herbatę, że nie będę kupował. Tu jest. Okej. Zapełniłem chyba wszystkie półki. Dobra, no i chyba jest ok. Dobra. Tak wygląda mój zapełniony sklep. No i cóż, ja Wam dziękuję za dzisiaj, za oglądanie dzisiejszego odcinka. Ja się z Wami żegnam. No ja Wam mówię cześć. No i cześć.